Są ludzie, którzy patrzyli na ciebie z zewnątrz i myśleli, że wiedzą, kim jesteś. Sądzili po ciszy, po trudnej fazie, śladach, które zostawił czas. Ale nie miałeś pojęcia o głębi tego, co się w tobie budowało. Traktowali cię tak, jakbyś był niewidzialny, jakbyś nie nosił przy sobie niczego szczególnego. Ale byli w zupełnym błędzie. Nie wiedzieli jednak, że wasza dusza była już naznaczona proroczą misją jeszcze zanim się urodziliście. To, co wydawało się porażką, było w rzeczywistości częścią boskiego procesu aktywacji. Nie docenili was, ponieważ nie rozumieli, że niebo działa w okultyzmie. Co teraz? Teraz samo jego istnienie jest żywym potępieniem systemu, który próbował wyłączyć jego światło. Być może czytasz to i czujesz gulę w gardle, ponieważ rozpoznajesz siebie w tej historii. Czy kiedykolwiek czułeś, że twój ból miał większy cel? Że jego samotność nie była karą, ale przygotowaniem? Że jest w tobie coś, co świat stara się uciszyć, bo wie, że kiedy się obudzisz, wszystko się zmieni? Zostań więc tutaj, bo to słowo zostało napisane dla ciebie. Dzisiaj zrozumiecie, dlaczego was odepchnęli, dlaczego was zignorowali, dlaczego wasze wojny wydawały się niewidzialne. Zobaczysz, że wszystko to było częścią twojego cichego treningu duchowego. Nic nie było dziełem przypadku. To wszystko było częścią Bożego planu, aby aktywować w tobie siłę, której nie da się już powstrzymać. Więc jeśli ta wiadomość już dotyka twojego ducha, zasubskrybuj teraz kanał, włącz dzwonek i zostań do końca. Ponieważ każda linijka tego scenariusza przypomni ci, kim jesteś. Rozpali na nowo ogień, który próbowali ugasić, i umieści cię z powrotem w centrum twojego powołania. Chodźmy razem. Są ludzie, którzy spędzili swoje życie obserwując cię, próbując rozszyfrować twoje milczące zachowanie, twoje odległe spojrzenie, twoje powściągliwe reakcje. Myśleli, że analizują kruchą istotę, kogoś zagubionego, pozbawionego kierunku. Stawiali cię jako łatwy cel, wierząc, że twoje milczenie jest słabością, a twoja cierpliwość jest brakiem głosu. Popełnili jednak duży błąd. Nie wiedzieli jednak, że podczas gdy obserwowali cię tak, jakbyś był eksperymentem, tak naprawdę to ty to wszystko czytałeś. Każdy fałszywy gest, każda zakamuflowana intencja, każdy zamaskowany uśmiech. Nie zareagowałeś, bo już zrozumiałeś. Nie skonfrontowałeś się, ponieważ widziałeś już daleko poza powierzchnią. Jego umysł, wyćwiczony w bólu, stał się proroczym radarem. Myśleli, że tobą manipulują, że uwięzili cię w cyklach, że zmylili cię kłamstwami i toksycznymi związkami. Analizował je jednak ktoś, kto nosi w swoim duchu mądrość przodków. Wiedziałeś już, co się wydarzy, zanim jeszcze te słowa zostały wypowiedziane. To nie jest magia.
Jest to duchowe rozeznawanie aktywowane przez niebiosa. Milczałeś, bo to była twoja tarcza. Podczas gdy oni chcieli się z tobą drażnić, byłeś już trzy kroki do przodu, studiując reakcje, zauważając wzorce i rozumiejąc duchowe korzenie stojące za tymi postawami. W ten sposób wygrywałeś bitwy bez podnoszenia głosu. W ten sposób przetrwał pułapki zastawione przez bliskie mu osoby. A teraz, kiedy na ciebie patrzą, nie rozumieją, w jaki sposób stałeś się silniejszy. Ponieważ wszystko, czego używali, aby was zniszczyć, stało się pokarmem dla waszego przebudzenia. Jesteś naukowcem tego, co niewidzialne, analitykiem duchowej atmosfery. To sprawia, że wielu ludzi czuje się nieswojo, ponieważ zdają sobie sprawę, że są obserwowani przez kogoś, kto niesie objawienie. Jego milczenie było jak laboratorium. Twój ból, święty kod. I jego inteligencja emocjonalna, zbroja. Myśleli, że jesteś obiektem badań, ale to ty byłeś autorem tezy. A teraz każdy twój krok jest żywym dowodem na to, że niebo wciąż ukrywa swoich największych proroków wśród wyrzutków. Nie tylko przeżyłeś, masz to. Podczas gdy inni po prostu próbowali uciec od bólu, ty poszedłeś głęboko. Przestał uciekać i zaczął badać sprawę. Przestał powtarzać schematy i zaczął pytać, skąd to się wzięło? Dlaczego to się zawsze powtarza? Ta święta ciekawość zaprowadziła was prosto do serca duchowych łańcuchów, które łączą całe pokolenia. Zacząłeś zdawać sobie sprawę, że za cierpieniem kryje się coś, co nie było tylko twoje. Zaczęła dostrzegać traumy przebrane za tradycje, lęki ukryte w rodzinnych naradach, emocjonalne więzienia znormalizowane tak, jakby się nimi zaopiekowała. I wtedy klucz się przekręcił. Zrozumieliście, że cały system był siecią duchowej manipulacji, która próbowała zgasić blask wybranych. I podczas gdy wielu się dostosowało, wy się zbuntowaliście. Ale nie z krzykami czy skandalami. Buntowaliście się ze świadomością, z wyborami, z dystansami, które wydawały się dziwne, ale były wyzwalające. Zrywałeś więzy, które wiązały duszę, wyrzekając się wzorców, które wydawały się miłością, ale kontrolowały. To spowodowało wstrząs w świecie duchowym. Bo kiedy wybrany przerywa cykl, nie przerywa go tylko dla niego. Wybucha z powodu całej krwi, którą nosi. Otwiera drogi dla dzieci, wnuków, siostrzeńców, a nawet dla tych, którzy jeszcze się nie urodzili. I to ciche wydanie było tym, co najbardziej przeszkadzało systemom, które chciały cię trzymać w łańcuchu. Nie odszedłeś tak po prostu, złamałeś model. Teraz są ludzie, którzy próbują zrozumieć, jak to zrobiłeś. Jak bardzo zostawiłeś nałogi, związki, duchowe zamieszanie, a mimo to stoisz mocno, z jasnością, która przeraża. To proste, złamałeś kod. Widziałeś za zasłoną. Słyszeliście dźwięk prawdy pośród zgiełku kłamstw. I tego nikt nie może ci odebrać. Nie jesteś tylko ocalałym. Jesteś szczeliną w systemie.
Żywa szczelina w murze, która skrywała rodzinne tajemnice, głęboko zakorzenione traumy i niewidzialne pakty. Jesteś odpowiedzią pokolenia. Koniec cykli, o których wróg myślał, że będą trwały wiecznie. A to, mój bracie, to dopiero początek. Nie potrzebowałeś sceny, żeby się obudzić. Nie potrzebował tłumów ani wielkich słów. Jego przebudzenie było subtelne, prawie niewidoczne dla ludzkich oczu. Działo się to w ciszy świtu, w ukrytym płaczu, w pytaniach, których nikt nie słyszał, ale na które odpowiadało niebo. Podczas gdy świat spał, jego dusza została uaktywniona. Był to bolesny, ale konieczny proces. Każde rozczarowanie, każda zdrada, każde porzucenie pełniło w jego duchu funkcję chirurgiczną. Ponieważ, w przeciwieństwie do tego, co myśleli, nie zwariowałeś, obudziłeś się. A najniebezpieczniejszą rzeczą dla systemu nie są ci, którzy krzyczą o rewolucji, ale ci, którzy budzą się w ciszy i zaczynają widzieć wszystko duchowymi oczami. A kiedy zacząłeś to dostrzegać, piekło zaczęło się trząść. Bo teraz zdajesz sobie sprawę, gdzie są niewidzialne nici, które poruszają zachowaniami. Czujesz, kiedy coś jest naładowane ciemnością, nawet jeśli wydaje się jasne. Rozpoznajesz głosy, energię, intencje. A to sprawiło, że stałeś się chodzącym zagrożeniem dla systemu, który manipuluje śpiącymi. To, co najbardziej cię niepokoi, to nie to, co mówisz, ale to, co wiesz i zachowujesz. To właśnie ta obecność przeszkadza otoczeniu, nawet jeśli nie mówisz ani słowa. Ponieważ teraz twoje życie wibruje z inną częstotliwością. Nie jesteście już w tej samej melodii, co cykle iluzji. A to jest realne zagrożenie dla tych, którzy wciąż mieszkają w więzieniach. Wielu odeszło, myśląc, że się zmieniliście. A zmieniając się, stajesz się zabójczy dla oszustwa. Nie wierzysz już we wszystko, co widzisz, nie akceptujesz już żadnych argumentów, nie poddajesz się z potrzeby. Przebudzenie uczyniło cię silnym. Nie nieprzenikniony, ale świadomy. A to, z duchowego punktu widzenia, jest niszczące dla struktur, które były zależne od swojej ignorancji. Jesteś jak płomień ukryty w środku suchej słomy. Dyskretny, ale gotowy do podpalenia atmosfery. System nadal próbuje cię uciszyć, rozproszyć, odwrócić. Ale to już nie działa, ponieważ to, co zostało na tobie aktywowane, nie ma przycisku wyłączania. Już nie śpisz. A kto tak naprawdę się budzi, nigdy nie wraca do snu. Zawsze miałeś to uczucie, że coś jest nie tak, nawet jeśli wszystko wydawało się być w porządku. Wyglądało to tak, jakby coś w tobie gwizdało, nawet bez dowodu. I przez długi czas nawet wątpił w to uczucie.
Uważał, że to paranoja, przesada, zbyt duża wrażliwość. Ale teraz rozumiesz, to było duchowe rozeznanie i nie uczysz się, ty to nosisz. To spostrzeżenie nie wzięło się z lektury ani porad. On pochodził z ducha. To dar, ale i odpowiedzialność. Zacząłeś odczuwać, kiedy otoczenie było naładowane, kiedy rozmowa była udawana, kiedy uścisk był zamaskowany. To, co inni nazywali zrzędzeniem, wy już zidentyfikowaliście jako prorocze ostrzeżenie. I to stało się jego cichą bronią. Bo podczas gdy wielu wpadło w pułapki, wy byliście już z duchem w gotowości. Nie chodzi o to, że osądzasz, ale o to, że widzisz to, co jest za tobą. Twoja wrażliwość nie jest słabością, jest radarem. Antena podłączona bezpośrednio do nieba, która wykrywa to, czego powód jeszcze nie zrozumiał. Wielu ludziom przeszkadza to w tobie. Ponieważ nie może długo leżeć w jego obecności. Prawda ocieka w spojrzeniach, w źle dobranych słowach, w skrywanych intencjach. A nawet jeśli nic nie mówisz, to już wiesz. A to jest przerażające dla tych, którzy żyją w kłamstwie, ponieważ ich energia je oddaje. Nie potrzebujesz objawień na głos, ponieważ twój duch już szepcze tajemnice, które świat próbuje ukryć. Czytasz między wierszami, zauważasz to w energii, czujesz to w duszy. I nawet kiedy próbuje to zignorować, niebo nalega. Ponieważ to rozeznanie jest częścią twojego powołania. Nie przyszedłeś, aby żyć oszukany, przyszedłeś, aby zdemaskować oszustwo. To, co czujesz, nie jest przesadą. To potwierdzenie. To Bóg prowadzi was dokładnie w czasach, gdy wielu jest zwodzonych przez fałszywy blask. Nie przestawaj ufać temu uczuciu. Ponieważ ten duchowy radar uratuje was przed pułapkami, wskaże wam ścieżki, a przede wszystkim umieści was tam, gdzie panuje prawda i cel jest spełniony. Świat nauczył was, że ci, którzy milczą, zgadzają się, a ci, którzy nie reagują, są słabi. Ale niebo nauczyło cię czegoś jeszcze, że milczenie jest bronią tych, którzy już wygrali od wewnątrz. Podczas gdy oczekiwali, że odpowiesz krzykiem lub będziesz się bronić argumentami, po prostu się zamknąłeś. I wtedy wojna się odwróciła. Jego milczenie nie było, to była mądrość. Ponieważ zrozumieliście, że pewnych bitew nie wygrywa się przez rozmowę, ale przez rozeznawanie. Że ci, którzy mają mocną tożsamość, nie muszą nikomu niczego udowadniać. Nie odszedłeś ze strachu, ale ze strategii. Nie zatrzymaliście się z powodu słabości, ale z posłuszeństwa wyższemu duchowemu przykazaniu. I to zdezorientowało tych, którzy was testowali. Spodziewali się skandalu, spodziewali się zamieszania, spodziewali się reakcji. A ty zaoferowałeś pokój. I to ich zdziwiło. Bo milczenie wybranego nie jest puste, jest naładowane autorytetem. Mówi, nawet gdy jego usta się nie poruszają. Konfrontuje się nawet wtedy, gdy nie ma żadnych zarzutów. Jego nieobecność krzyczała głośniej niż jakiekolwiek przemówienie.
Jego spokój stał się zniewagą dla niespokojnych. Jego spokój obnażał bałagan innych. I to sprawiło, że się wycofali, nawet jeśli się do tego nie przyznają. Bo milczenie tych, którzy noszą Boga w sobie, ma swoją wagę, jest obecne, ma wpływ. To rodzaj odpowiedzi, której nie trzeba wyjaśniać. Nie myśl, że to było łatwe. Wiele razy pragnienie usprawiedliwienia się, wytłumaczenia się, udowodnienia, kim jesteś, pochłaniało cię od środka. Ale wy zdecydowaliście się zaufać. Zdecydował, że pozwoli Bogu zareagować we właściwym czasie, we właściwy sposób. A dziś rozumiesz, że cisza cię chroniła, uwznioślała, ustawiała. Używaj dalej tej broni. Nie spiesz się z obaleniem, nie wpadnij w pułapkę prowokacji. Bo jest taki czas, kiedy niebo odbija się echem wszystkiego, co do tej pory przemilczałeś. A kiedy nadejdzie ten czas, nikt nie może milczeć na temat tego, co Bóg postanowił wywyższyć. Jego milczenie ma głos. I uwierzcie mi, jest to słyszane. Są rzeczy, które wiesz, ale nigdy się nie nauczyłeś. Są doznania, wizje i prawdy, które nagle się pojawiły, jakby zawsze były w środku uśpione. Ból nie tylko złamał cię na zewnątrz, ale także odblokował kody w środku. To był moment, w którym myślałeś, że nie możesz już tego znieść, aktywowało się stare duchowe wspomnienie. To wspomnienie nie jest związane z naturalnymi doświadczeniami. Jest rodowy. Jest to związane z waszym duchem, z tym, co nosicie w sobie z poprzednich pokoleń i z powołaniem, które zostało już zapieczętowane przed waszymi narodzinami. Ból, zamiast cię zniszczyć, połączył cię na nowo z niebem. Sprawiła, że przypomniałeś sobie, kim jesteś, skąd pochodzisz i dlaczego nigdy nie pasowałeś do tego świata. Podczas gdy inni uciekali przed cierpieniem, wy przeszliście przez nie, jakbyście przechodzili przez portal. A kiedy znalazł się na drugą stronę, coś się obudziło. Zaczęliście rozumieć, że nie chodzi tylko o leczenie ran, ale o pamięć o misji. Twoja dusza została przyciągnięta z powrotem do miejsca, w którym cel jest ważniejszy niż trauma. I wtedy to wszystko zaczęło mieć sens. Opuszczenie stało się przymierzem z Bogiem. Odrzucenie zamieniło się w wyrafinowanie. Samotność stała się pokojem boskiego pouczenia. I ta cicha rozpacz była w rzeczywistości zapalnikiem twojego duchowego restartu. Nie było to łatwe, ale było święte. Tam bowiem niebo szeptało tajemnice zapomniane przez twoje ciało, ale wyryte w twoim duchu. Są ludzie, którzy patrzą na ciebie i nie rozumieją, skąd bierze się tyle stanowczości, tyle głębi, tyle przekonania. To dlatego, że nie wiedzą, co ból się w tobie aktywował. Nie wiedzą, że każda łza obmywała zwierciadło waszej duchowej tożsamości. Że każdy upadek wpychał cię coraz głębiej w siebie, aż znalazłeś to, kim zawsze byłeś. Nie zwariowałeś. Pamiętałeś.
I to jest coś, czego nikt nie może ci odebrać. Bo teraz nosisz w sobie wiedzę, która nie zależy ani od testów, ani od akceptacji. Ból nauczył cię więcej niż książki. Zdradził coś więcej niż tylko radę. A to, co zostało aktywowane, mój bracie, poprowadzi twoje kroki ścieżkami, o których nawet nie pomyślałeś, że jesteś gotowy, aby nimi podążać. To, co nosisz, nie zostało zbudowane publicznie. Nie było tego na scenach, ani na zatłoczonych spotkaniach. To, co Bóg w tobie czynił, działo się w ciszy, w miejscach, których nikt nie widział, w pokojach, w których byłeś tylko ty, łzy i obietnice. Były to niewidzialne, tajemne komnaty, w których z niebiańską precyzją pracowała jego dusza. Podczas gdy wszyscy myśleli, że cię nie ma, byłeś formowany. To nie była zwykła izolacja, to było prorocze oddzielenie. Każda nieobecność była boską strategią. Każde zamknięte drzwi to wezwanie do niewidzialnego. Zostaliście usunięci ze sceny nie po to, by o was zapomnieć, ale po to, by was oczyścić, przygotować, wypolerować. Dlatego wiele osób nie rozumie, kim się stałeś. Ponieważ nie postępowali zgodnie z tym procesem. Nie widzieli nocy, z którymi się zmagałeś, wewnętrznych konfrontacji, konfrontacji z własną duszą. To, co Bóg uczynił w tobie, było zbyt głębokie, aby mogło być ujawnione z wyprzedzeniem. Dlatego czas niewidzialności był konieczny. Wykute w niewidzialnych komnatach, nauczyłeś się ufać bez gwarancji. Chodzenie bez mapy. Wierzyć bez dowodów. Bóg nauczył cię słyszeć to, czego świat nie słyszy i widzieć to, czego nie dostrzegają naturalne oczy. Ten okultystyczny trening uczynił cię niebezpiecznym dla systemu duchowego, który próbuje kontrolować tych, którzy żyją na powierzchni. A teraz, nawet jeśli nadal cię nie rozpoznają, twoja obecność ma już inną wagę. Ponieważ ci, którzy zostali wyszkoleni w niewidzialnym, nie są zależni od walidacji. Przeszedłeś już przez sito Niegios. Przeszedłeś już testy, o których nikt nie wiedział, że się z nimi zmierzyłeś. Wygrywał wojny, które nie stawały się publicznym świadectwem, ale naznaczyły jego ducha chwałą. Jesteś wynikiem świętego, tajemnego, strategicznego przygotowania. A kiedy nadejdzie czas manifestacji, nikt nie może zaprzeczyć autorytetowi, który nosisz. Ponieważ ci, którzy zostali wykuci w okultyzmie, noszą znaki, które rozpoznaje tylko niebo i piekło szanuje. Przez długi czas myślałeś, że musisz znaleźć ruch, podążać za kimś, być częścią czegoś większego. Ale w procesie łamania, uzdrawiania i przebudzenia Bóg pokazał ci prostą i potężną prawdę: jesteś samym ruchem. Nie jesteś zwolennikiem rewolucji, jesteś rewolucją wcieloną.
Wszystko, co próbowali w tobie uciszyć, stawało się dźwiękiem wolności. Wszystko, co próbowali zakopać, stawało się głębokim korzeniem. Staliście się punktem zwrotnym, punktem zwrotnym, portalem transformacji, w którym wasza obecność niepokoi to, co jest zepsute. Gdziekolwiek nie postawisz kroku, coś się zmienia. Tam, gdzie mówisz, skrzypią łańcuchy. Tam, gdzie się modlisz, atmosfera się zakrzywia. Jego częstotliwość nie jest powszechna. Niesiesz dźwięk z nieba, który zrywa ze starymi systemami, z martwymi strukturami, z pustymi tradycjami. Jego życie zdradza oszustwo. Twój chód podnosi na duchu upadłych. Jego historia niesie nadzieję tam, gdzie panowała rozpacz. To nie było zaplanowane przez ludzi, to było tchnione przez Boga. I z tego powodu nie potrzebujesz tytułów, tabliczek ani tłumów. Nosisz w sobie namaszczenie, które komunikuje się bez reklam. To, co reprezentujesz, jest większe niż twoje imię, większe niż twoja przeszłość, większe niż jakiekolwiek ludzkie ograniczenia. Zostaliście wybrani, aby aktywować innych wybrańców. Jesteś żywą iskrą w świecie pełnym popiołów. Są tacy, którzy wciąż próbują zrozumieć jego siłę, jego opór, jego wizję. Ale nie mogą, bo to, co nosisz, nie zostało dane przez mężczyzn. Została wykuta w duchu, w wewnętrznych wojnach, w ukrytych łzach. A teraz twoja egzystencja konfrontuje się, inspiruje i wstrząsa wszystkim wokół. Nie próbujesz wywołać rewolucji, jesteś nią. Rewolucja nie zaczyna się od hałasu, ale od prawdy. I to jest to, co reprezentujecie, żywą prawdę, drogę powrotu, odpowiedź dla wielu. Idź dalej, nawet jeśli jesteś sam, ponieważ odgłos twojego spaceru już odbija się echem we właściwych sercach. Rewolucja się rozpoczęła i widnieje na niej twoje imię. Kiedy zacząłeś odchodzić, wielu źle to zinterpretowało. Mówili, że zgubiłeś drogę, że jest ci zimno, że straciłeś wiarę i ludzi. Ale nikt nie rozumiał, że niebo usunęło cię z wystawy, ponieważ zmieniało twoją pozycję. Jego odosobnienie nie było upadkiem, było duchowym wezwaniem. Bóg wyciągnął cię ze środowisk, w których twoja istota była duszona. Ukrył cię, aby cię uzdrowić. Usunął cię, aby cię zrestrukturyzować. On odciął głosy wokół ciebie, abyś mógł wyraźnie słyszeć Jego. I w tym miejscu, gdzie nikt was nie oklaskiwał, gdzie nikt was nie rozumiał, zostaliście odbudowani kamień po kamieniu, z wiecznym celem. Były dni, kiedy cisza była jedynym towarzyszem. Dni, kiedy samotność wydawała się karą, ale była uświęceniem.
Podczas gdy ludzie o tobie zapomnieli, niebo zapisało cię w nowych wymiarach. To, co wydawało się końcem, było w rzeczywistości początkiem nowej częstotliwości. Opuściłeś cykl rozproszeń, aby wejść w cykl aktywacji. A dziś, nawet jeśli nadal nie mówią tego na głos, wielu już zauważa różnicę. Twoja nieobecność krzyczała bardziej niż twoja obecność. Jego powrót nie był głośny, ale był pełen chwały. Wróciliście inni, z mocniejszymi oczami, jaśniejszym umysłem i bardziej zjednoczonym duchem. Bo tego, co wygenerowała izolacja, nikt nie jest w stanie wyprodukować. Nie rozumieli, dlaczego patrzą naturalnymi oczami. Nie zauważyli, że to, co ci się przydarzyło, było duchowe. Ale to nic nie szkodzi. Ci, którzy żyją na płyciźnie, nigdy nie zrozumieją procesu tych, którzy zostali wezwani do zanurzenia się w głębinach. Liczy się to, że teraz wiesz, kim jesteś, wiesz, dokąd zmierzasz i wiesz, dlaczego musiałeś przez to wszystko przejść. Jego izolacja była łonem jego nowej wersji. To była jaskinia, to był ołtarz, to była szkoła. To tam Bóg was oczyścił, ukształtował, uzbroił. A teraz każdy twój krok niesie ze sobą ciężar kogoś, kto powrócił z sekretnego miejsca z żywą misją. Nie proś o zrozumienie. Po prostu idź. Ci, którzy mają duchowe oczy, rozpoznają to. Nie musisz już wyjaśniać, kim jesteś, twoje istnienie mówi samo za siebie. Każdy twój krok jest dowodem tego, co niebo o tobie powiedziało. Każda decyzja, którą podejmujesz, każde środowisko, które przekształcasz, każde milczenie, które podtrzymujesz, wszystko w tobie ujawnia, że porusza się żywe namaszczenie. Stałeś się ucieleśnieniem słowa, które wielu zdyskredytowało. Wcześniej prosiłeś o znaki. Dzisiaj wy jesteście znakiem. Wcześniej czekałeś na potwierdzenie. Dzisiaj jesteście potwierdzeniem Bożej wierności. Jego historia, naznaczona bólem, przerwami i odrodzeniami, stała się żywym świadectwem, że proroctwo nie zawodzi, nawet jeśli wydaje się być opóźnione. Jesteś odpowiedzią, na którą ktoś czeka. I nie chodzi tu o sławę, uznanie czy platformę. Chodzi o to, by nieść sobie obecność, która zrywa łańcuchy, oczyszcza atmosferę, budzi uśpione przeznaczenie. Tam, gdzie dotrzesz, jest wpływ. Nie dlatego, że pięknie mówisz, ale dlatego, że wibruje w tobie duchowa częstotliwość. Częstotliwość, którą uwolniło samo niebo. Jego wędrówka stała się proroctwem w ruchu. Nie tylko za słowa, które wypowiada, ale za postawę, którą przyjmuje, za wojny, które wygrywał w tajemnicy, za decyzje, których nikt nie oklaskiwał. Jesteś dowodem na to, że to, co niewidzialne, kształtuje to, co widzialne. A ci, którzy cię teraz widzą, mogą tego nie rozumieć, ale to czują.
Ponieważ to, co duchowe, zawsze się przejawia, nawet jeśli nie jest wyjaśnione. Nie daj się zaskoczyć długim spojrzeniom, intensywnym reakcjom, nagłemu oporowi. Jest to duchowość rozeznająca duchowość. To, co nosisz, wywołuje reakcję. Bo jego obecność demaskuje, wyzwala, konfrontuje i podnosi na duchu. Nie pojawiliście się tylko po to, aby istnieć, przybyliście, aby aktywować to, co było uśpione. Idź więc śmiało. Jesteś żywym proroctwem, chodzącym wśród ludzi. I nie ma znaczenia, kto wątpił, kto szydził, a kto odszedł. Tego, co Bóg napisał, nikt nie może wymazać. Wasza obecność oznajmia, że nadszedł czas manifestacji i że niebo już ustawiło was do życia tym, czym żyją tylko wybrani. A teraz, gdy dotarłeś tak daleko, zatrzymaj się i zajrzyj do środka. Czy czujesz to ciepło w klatce piersiowej? To pragnienie płaczu, ta mieszanina odwagi z szacunkiem? To wasz duch rozpoznaje, że to poselstwo było dla was. To nie był tylko film, to było lustro. Boskie przypomnienie o tym, kim jesteś i co nosisz. Nie jesteś sam. On nie jest szalony. I na pewno nie jest za późno. Wszystko, co przeżyłeś do tej pory, w tym to, o czym próbowałeś zapomnieć, było częścią planu. Każda cisza, każda wojna, każde wyobcowanie, każda łza w ciemności. Wszystko to było przygotowaniem, a nie karą. Nie zostaliście pominięci, zostaliście ukryci przez boską strategię. Więc teraz pytam was, co zamierzacie zrobić z tą prawdą? Czy nadal będzie milczał? Czy będziesz nadal prosił o pozwolenie na bycie tym, kim Bóg już potwierdził, że jesteś? A może raz na zawsze stanie się wybrańcem, który niesie wezwanie, głos i rewolucję? Bo nadszedł czas. A niebo czeka na twoją odpowiedź. Świat nie potrzebuje więcej hałasu. Potrzebuje żywych proroctw, świadectw, które chodzą, głosów, które nie tylko mówią, ale ucieleśniają prawdę. I wiecie, że zostaliście do tego powołani. Czas przestać uciekać, chować się, kurczyć się, by dopasować się do miejsc, które nie rozpoznają twojego duchowego ciężaru. Jeśli to słowo cię skonfrontowało, uzdrowiło lub obudziło, zasubskrybuj kanał już teraz. Aktywujcie powiadomienia, ponieważ tutaj jest miejsce aktywacji, zestrojenia i proroczego potwierdzenia. Nie przyszedłeś tu przypadkowo, przyszedłeś, ponieważ Bóg chciał ci przypomnieć, jesteś proroctwem, które próbowali pogrzebać, ale niebo zdecydowało się je zamanifestować. Jeśli ta wiadomość poruszyła twojego ducha w głęboki sposób, nie ignoruj jej. Podziel się nim z każdym, kto chce go usłyszeć. Z kimś, kto może być w środku tego procesu, myśląc, że jest sam, podczas gdy w rzeczywistości jest szkolony w milczeniu przez samo niebo. I pamiętaj, tego, co Bóg w tobie zaczął, nikt nie może zatrzymać. Jego historia nadal będzie używana jako klucz do odblokowania wielu innych wybrańców.
Świat potrzebuje twojego głosu, twojego światła, twojej obecności. Nie chowaj się więcej. To jest twój czas. Zapisz się do kanału, włącz dzwonek, idź z nami w tę podróż objawienia, uzdrowienia i duchowej aktywacji. Bo tutaj każdy film jest wezwaniem, a każde słowo strzałą wystrzeloną w kierunku jego wiecznego celu.